Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Siemaneczko, moi drodzy. Mamy kolejny odcinek Potion Permit. Który to już piąty? Chyba piąty. Zobaczmy, co uda nam się zmajstrować w ciągu następnych 30 minut. Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że z tej gry zrobi się aż taka saga. Dajcie mi sekundkę, tylko sobie ustawię licznik czasu, żeby nie przekroczyć magicznej granicy 30 minut, ponieważ ustaliłem sobie wewnętrznie taki limit, żeby nie wrzucać zbyt długich filmików. Dla nikogo to nie jest z korzyścią, tak myślę. No siemano. Jakoś ulepszyli? Okej, jakiś dźwięk. O proszę. Czyli jeżeli ktoś zachoruje i wyląduje tutaj, jak się to miejsce nazywało? Klinika? Klinika chyba. To dostanę informację dźwiękową. Dobra. Okej, czyli ten kolega Reina sprawił, że mamy dobrą klinikę. Nie wiem, czy on przypadkiem nie zainstalował tylko tego alarmu. Czy jakikolwiek sprzęt w środku jest, czy to jest tylko ten... No dobra. Czyli to nie było powiązane z... Klinika została odblokowana. To nie było powiązane z naszym zadaniem. Ale bardzo miło, że nam odblokowali klinikę, w której możemy leczyć ludzi. Dobrze, czyli mieszkańcy będą tutaj jakby przyjdą tutaj, czy zostaną tutaj przyprowadzeni, przyniesieni do kliniki automatycznie, gdy zachorują. Dostanę informację za pomocą tego sygnału dźwiękowego rano.
Okej, wraz z jakimś sygnalizatorem świetlnym. Możemy ulepszyć klinikę w Bulk and Build. Dobra, i każde ulepszenie w jakiś pozytywny sposób wpływa na, nie wiem, możliwości, które będziemy mieli podczas leczenia chorych pacjentów. Jeszcze nie wiem. Chodźmy na razie do Lazy Ball Tavern. Tawerny. Karczmy. Czym się różni karczma od tawerny? Tawerna jest w mieście, a karczma... Nie, odwrotnie chyba, tak? Tawerna jest poza miastem, przy drodze, a karczma jest w mieście. Czy on nie? Jedno jest takie, drugie jest takie, nie pamiętam, które, które. O! Akurat mają te fishing nets, sieci do połowu ryb. Okej, czyli musimy udać się stąd do Primrose Sail. Jakkolwiek to brzmi i cokolwiek to znaczy. O, nie odblokowałem sobie tego teleportu. A teraz odblokujemy. Tu się przeniesiemy. I pójdziemy w lewo. To jak ćwiczę hantelkami, Derek. Dobry jest. Dobrze. Czy Tutaj. Gdzie? Co? Wiktor? Wiktor, co ty robisz? Wiktorku. Oho, motyw rozmowy motyw postaci, która prowadzi dialog z czaszką. Troszeczkę przystarzały. Macbeth, dobrze myślę? Hamlet chyba. Przepraszam. Hamlet. Nie jestem najlepszy w te klocki klocki. Wbijamy. No i jesteśmy, gdzie mieliśmy być. No i proszę, nie ma sieci dla mnie. Otma. Okej. Muszę pogadać z kimś. Widzę rzekę. No dobra. Żeglarz z dużym bamberkiem i blizną na oku. Delikatny stereotyp. I z drewnianą nogą? No nie wierzę. Dobra, chcemy sieć. A, ma jeszcze jedną. I nie chce jej sprzedać. Czy nie może? Okej, możemy ją przehandlować. Okej, za kawę? Miód i przyprawy. Okej. Już? Jeszcze. Matko, gościu nam zrobił listę. Okej. Troszeczkę grubo, panie kolego. Troszeczkę grubo. Ale ciekawe, zauważcie, że te wszystkie rzeczy, które tam mamy na liście, możemy... Gdzie jest ten punkt podróży? O, odblokujemy sobie go. A my nie szliśmy w tą stronę.
Da mi wędkę? Okej. Ale ja na razie nie potrzebuję wędki. Jaka gruba ryba. Dobra. Odblokowaliśmy Basic Fishing Rod. Bardzo mnie to cieszy, ale chciałbym na razie skupić swoją uwagę na pozyskaniu sieci. A żeby to uczynić, jak tam energia moja? O, na full. Widzę, że jak po mieście biegamy, to nam to nic nie odbiera. Wchodzimy tutaj. Idziemy zebrać miód od miśków. Bazylię już mamy i jeszcze jednego grzybka. Przy okazji zbierzmy sobie kilka ziółek. Bo coś czuję, że jeszcze nam się w przyszłości mogą przydać. Wyleciał Jelly. Bardzo dobrze. Zbierzmy to wszystko. Czy chcemy zbierać te rzeczy do ulepszania? No chyba chcemy, nie? Jak już tu jesteśmy, to zbierzmy te kamienie. Nie jestem pewien, czy ten duży? Żelazo. O, jest grzybo. Grzybo, grzybo. Młotem. Raz, dwa. Dziwne, nie? Że młotem zadaje takie same obrażenia jak sierpem. Pięknie. Siekiera, siekiera. Też takie same obrażenia. Nic. Szukamy dalej. Szukamy, szukamy. Musimy miśka położyć. Kilka miśków, także może zacznijmy oszczędzać energię. Poskładajmy kilka miśków. Miśki były chyba gdzieś na dole. To znowu mogę podnieść? A, to już czytaliśmy. Page missing, czyli brakuje jakichś kartek. To jest ten doktor Samuel. On jest... W sumie nie wiemy, czy on był chemikiem. Wiemy, że przybył tutaj, aby zbadać... My to nie czytaliśmy tego? Cyk. Dobra, misiek, chodź. I smyk. Dobra, do połowy. Dawaj, misio.
Dance. Dobra. Jest miodzio pierwsze. Chciałbym to rozwalić, ale pierw chciałbym zebrać to, po co przyszedłem. Nie chciałbym się rozdrabniać na rzeczy niekonieczne, a potem się rozczarować. Haha, nie musimy czekać. Dobra. Czyli mamy wszystko. Ale zanim sobie pójdziemy, to spróbujemy sobie tutaj jeszcze pozbierać. Kolego, uważaj. O, kolego. Dużo kamyczków, dobrze. Kamień jeszcze. Nie wiem, czy warto zbierać na równi kamień, drewno. Czy to było tak, że jednym ulepszaliśmy coś, a drugim ulepszaliśmy coś? Czy to jest tak, że na przykład potrzeba obu tych zasobów, żeby na przykład ulepszyć laboratorium, czy odkryć, czy żeby ulepszyć jakieś części budynku, który mamy pod opieką. Ale faktycznie gra nam się otwiera. Im dalej przechodzimy, tym bardziej gra się otwiera, co jest jak najbardziej na plus. Jeszcze nie udało mi się odkryć, po co jest ten pies. Czy on pełni tylko funkcję takiego miłego dodatku, że mamy pieska? Czy on faktycznie będzie pełnił jakąś funkcję w naszych przygodach? Zbierzmy jeszcze trochę bazylii. Może zdążymy zrobić to. Czy się energia kończy? O! No okej, ale przecież jeszcze mam dużo. Zbierz i uciekamy. Tylko zbierz to. Myk. I uciekamy do domu. Spać. Dobra. Czyli następny dzień za nami. Podczas snu zapisuje się gra. Dobra, jest 6 rano. Mamy wszystko dla Otmara. Chodźmy kupić mięsko dla pieska. Czy kojarzycie, gdzie można było kupować? Bo zapomniałem kompletnie. A, tak, na farmie. Czy jest tam jakiś punkt podróży? A, nie bardzo. Gdzieś tu się chyba od lewej wchodziło, nie? Tak, od lewej. Źle poszedłem.
Za wcześnie jeszcze, nawet tak dla farmera. Pewnie od 7 jest. I co myślicie o tej grze? Mamy już tak naprawdę na liczniku jakieś 2 godzinki, bo to jest piąty odcinek, czyli 2 godzinki z hakiem. No i już możemy tak naprawdę jakieś takie pierwsze wrażenia odnośnie gry ukuć. I jeżeli ja miałbym coś powiedzieć, to myślę, że gra jest warta uwagi, jeśli lubimy tego typu tytuły. Jeżeli lubimy fabułę, lubimy sobie wejść w świat, w którym jest taki chill, w którym sobie spokojnie biegamy, zbieramy ziółka, nie mamy żadnej presji, czasu. O. Nieźle. No, taka gra, w której realizujemy jakieś takie zadania, czujemy, że jest trochę taka wolną rękę dostaliśmy, że tak powiem, gra, w której no nie wiem, co jeszcze ciekawego może tak naprawdę o niej powiedzieć. Ogólnie moje odczucia są bardzo pozytywne. Na początku były mieszane, pewnie to dało się wyczuć, nie? O której otwierają ten sklep? Mogę już coś kupić? Człowiek na wózku jedzie. Chcę kupić. Były trochę mieszane, kupmy 5 od razu. Ale powiem wam, że trochę się do niej przekonałem. Troszeczkę się do tej gry przekonałem. Tak. Może też to, że ja lubię trochę gry, w których niekoniecznie wszystko opiera się o walkę i o... Znaczy takie gry też jak najbardziej lubię, takie typowe RPG, czy nawet action RPG, ale lubię gry typu, nie wiem, czy kojarzycie Life is Feudal The Village, bardzo lubię. Wiem, że Life is Feudal umarło, ale bardzo mi się podoba, choć nie jest skończony ten jakby osobny mod, nazwijmy to, nie wiem co to, osobny tytuł, w którym zarządzamy wioską z perspektywy osoby, która tworzy kolonię, nie, na wyspie. Więc wszystkie colony buildery, wszystkie takie gry ekonomiczne jak najbardziej lubię i jak najbardziej odpowiadają mi takie gry. Dobra, teraz gdzie ja mogę znaleźć tego Otmara? Czy gra w jakikolwiek sposób podpowie mi, gdzie jest Otmar?
Nie podpowiem mi. Czyli nie dowiem się, jest wtorek. O jest, Otmar, gdzieś ty łazisz. Panie. O. Tak. Dobra. Ciekaw jestem, czy to, co się w tym momencie wydarzyło, czyli byliśmy poza jego pokojem i ze względu na to gra mogła zakończyć questa tego. Hop, wyjmuję gościu sieć z kieszeni, proszę o to sieć. Ale nie, bo jakby utrzymujemy immersję, że sieć cały czas siedzi, sieć znajduje się prawdopodobnie w jego pokoju, nie? Czyli gra wrzuciła dodatkowy dialog, znaczy się wypowiedź Otmara, chodźmy do mojego pokoju, puf, przenosimy się do jego pokoju i on wyjmuje sieć. I daje nam sieć. A mogli to równie dobrze zrobić po prostu gdziekolwiek by to się wydarzyło, nie? Fajnie. Taki mały smaczek, który dodaje trochę immersji. Fajnie, podoba mi się. Dobra, czyli patrzcie, on rybki kroi. Wow, nieźle. Ciekawe to wygląda. Dobra. Idziemy odblokować w takim razie to. Tak? Potrzebowaliśmy siatkę. I coś jeszcze? Czy jest jakaś lista questów? J? Nie, J to jest główny guziczek od realizowania. I tu są przedmioty. To nie. M mapa. Na O mamy pieska. By the way, pieska, chodź, pogłaszczę cię. Mamy na Escape'ie co? O, zobaczmy, co mamy tutaj. Nie mamy żadnych questów. Mamy informacje o mieszkańcach wioski. Mamy Dereka. Jest policjantem. Mamy Gareta. On jest właścicielem tej gospodarstwa. Proszę. I jest na wózku. Jest Helenka. Aha, i pracuje w tym Arcade Center. Tam gdzie mamy te gry arkadowe. Kip. Kot Zeka. Proszę, Mariel, żona tego burmistrza, Marta.
Okej. Pod każdym mamy kilka. Mamy też na dole relacje pod spodem. Jaką mamy z nimi relację? Ojejku, przestraszyło mnie to, że na samym dole jest informacja, czy jest romanceable. Tam było. O, zobaczcie. Że można z nią wejść w romans. No, nie jestem zwolennikiem wchodzenia w jakieś growe romanse. No, ale to tam nie muszę być. Tutaj mamy przepisy, które udało nam się odblokować. Nie wiem jeszcze... Strzykawa. Nie wiem jeszcze, jak się odblokowuje. Myślę, że zobaczymy sobie z czasem. O, proszę. Lista wszystkich składników, które... O, dużo ich jest. Które możemy... Dużo ich jest. Wow, wow, wow. Bardzo dużo ich jest. Nice. Jedzenie. Też dużo jedzenia jest. Mamy ryby. Najwyraźniej jak będziemy ryby łowili, to mogą różne wylecieć. Oj, też ich jest dużo, zobaczcie. Potwory. Zielony blob. Great bonnet. Mini green blob. Mały blob. I honey paw, czyli jakiś miodowa łapa. Oho, patrzcie na to. Co to jest? Ejo. I tutaj mamy tutorial nie będziemy wchodzili. Dobra. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie odblokować już nową część wyspy. Nie dostaliśmy dziś rano sygnału, że ktoś jest chory, z tego co pamiętam, więc nie idę na razie leczyć nikogo. To było gdzieś tutaj chyba, nie? I potrzebujemy, oprócz tej sieci, potrzebujemy 1750 golda, 200 drewna i 175 kamienia. Ok, czyli delikatny grind. Jakby tutaj wchodzi w grę. Musimy trochę zgrindować kamienie i drewno, żeby móc się tutaj przebić. No i złoto. A złoto? Jak się zdobywa złoto? Lecząc ludzi?
No, powiem wam szczerze, że nie chciałbym, żebyśmy spędzili następne 30 minut następnego filmu na grindowaniu. Coś nam tam wyleciało. Nie żebym jakoś strasznie unikał w grach grind, bo grind nadaje trochę smaku i daje satysfakcję ze zrealizowania czegoś. Tak mi się wydaje. W życiu jak grindujemy coś, to znaczy, że jakby szlifujemy swoje umiejętności i dochodzimy do jakiegoś odpowiedniego poziomu. Można powiedzieć, że ludzie, którzy próbują coś osiągnąć bez grindu, to taka mrzonka, nie? Tak żyją trochę, próbując tylko zgarniać to, co jest piękne i smaczne, bez tego, co jest trudne. Ale mimo wszystko film pod tytułem Potion Permit Grinding nie byłby chyba najlepszym filmem na świecie. O, misio, misio! O, idziemy go. Idziemy go. Idziemy do zera go. Do zera. Nie! O, było blisko. Dobrze. Dobra. Potrzebujemy dużo kamulców. Mamy 76. 84. No niestety, będziemy tutaj trochę grindować, żeby móc przebić się przez tę barierę. Czy jestem w stanie się przez to? O, misiek. Dobra. Jestem zadowolony. Tak myślę, jakbyśmy ulepszyli narzędzia, czy to nam przyspieszy pracę? Czy to jest dobry pomysł, żeby teraz zainwestować w ulepszenie narzędzi? Chodź, piesku, bo widzę, że chcesz jeść, a ja akurat nie mam jedzenia. Proszę cię bardzo, kolego. I jeszcze bym cię chciał pogłaskać. Dasz się pogłaskać, koleżko? No i subcio. Widzę, że nic to nie dało. Nie przejmujmy się. Jak stoimy z energią? No, kończy nam się energia, kończy nam się energia. Dobra, wracamy w takim razie do domu i kończymy. Jest? Jest, dobrze. I kończymy film na dzisiaj, moi drodzy. Dzisiaj niewiele zdążyliśmy zrobić, przywitaliśmy się i wchodzimy teraz mocno w grindową część gry. W następnym odcinku W następnym odcinku zareagujemy na to natychmiast. Natychmiast zareagujemy na chorego pacjenta. O, proszę. Czyli chyba jeszcze musimy chwilkę przeciągnąć tutaj filmik. To nic, to nic. Okej, położyli pacjenta w łóżku. Dobra, i chcą, żebym go wyleczył. Okej, jeżeli nam się nie uda, to pójdzie do Mateusza. A Mateusz najgorszy. Dobra. A widzicie, jeżeli my skrewimy, to przyjdzie Mateusz i będzie za nas szył pacjentów. Ale jeżeli nam się wszystko uda, to będzie gitara. Dobra. Dobra, jeżeli są chorzy, lądują w łóżku. Musimy i o nich dbać, zanim dana cyferka w tym czerwonym tym dojdzie o zera. Wtedy zostają wysłani, żeby gdzieś indziej otrzymali pomoc medyczną. Dobra. Dobra, i jak się nam uda ich wyleczyć, to te cyferki się zerują, a my... A, widzicie, i ten sygnał alarmu, widzicie, po prawej u góry, koło minimapy. Chyba to jest minimapa, najprawdopodobniej. To jest informacja, że alarm działa, ktoś jest chory, położony został w klinice, musimy przyjść pomóc. Fajnie, gra się ciekawie rozkręca. Dobrze, to wam dziękuję wam bardzo za dzisiaj, za kolejny, że byliście ze mną na kolejnym odcinku. No i zapraszam was na kolejny odcinek, następny, w którym będziemy leczyli pacjenta i spróbujemy może ulepszyć nasze narzędzia. Więc no, trochę się zagęszcza fabuła. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, hej!